Babciu, to dla ciebie!
Niech żyje, żyje nam, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze mamy chwileczkę czasu, jeszcze mamy, zaczekajmy punktualnie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Poszli tradycyjnie, tak właśnie, chociaż technika XXI wieku jest, ale starodawną techniką posługujemy się do dzisiaj. Także serdecznie dzięki za przybycie i już ruszyli, już ruszyli. I ponad 250 osób przyszło na trasę. Ponad 250 osób. Zobaczymy, jak to będzie. Godzina z kawałkiem będziemy widzieć, zobaczymy. 50, prawdopodobnie jeśli będzie zwycięzca, to będzie około 50 minut, 47.
W pierwszym biegu Zośki Turosz było zgłoszonych ponad 300 osób. Do mety dobiegło 250, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Taką frekwencję, no, jako pierwszy bieg żeśmy zrobili, rzadko się spotyka.
I już widzimy zawodnika na pierwszym miejscu. I 400 z numerem 499. 499 Wacław Paweł i z numerem 415 Sergiej Fiskowicz. Wielkie brawa, Sergiej, wielkie brawa, wielkie brawa dla Pawła. A więc mamy pierwszą czołóweczkę, a wyniki później będziemy wiedzieć. I mamy trzeciego zawodnika. Numerem 296. Rafał Czarnecki, 296, a więc jest trójka. Rafał Czarnecki na trzecim miejscu, Fiskowicz Sergiej z numerem 417 drugie miejsce i pierwsza kobieta!
Pierwsza kobieta z numerem 457, Joanna Wasilewska. I druga kobieta, Joanna Ochała z numerem 19 na drugim miejscu. Ale już, już, proszę, 4:18, Ilona, wnuczka Zosi Turosz. Proszę, i klub biegacza, budowlanka, Bańka, Stalowa Wola, Wiesia Wola! Wielkie brawa! I mamy piątą kobietę. I Ania Pałacha z numerem 47. Brawo, brawo, Aniu, bardzo ładnie. Szalewicz Paweł, no proszę. Nowej Starzyny, no. Proszę, jakieś fiflaki, koszyczki, podskoki. I mamy 269. Janusz Witkowski w asyście. Stowimo medal. W Polsce, na świecie zaczęła biegać biegi długie. Jako pierwsza kobieta do dzisiaj rekord Polski w chodzie na 50 kilometrów należy do niej, niepobity od 30 lat. Wielkie brawa, wielkie brawa, medalistka kategorii wiekowej w Bostonie, w Nowym Jorku, w Los Angeles. Rekordzistka świata w biegach długich, 24-godzinnych, a więc bez elementów, ewenement na skalę światową. Wielkie brawa, wielkie brawa. Zosiu, dziękujemy Ci ślicznie za Twoją karierę.
Dziękuję ślicznie wszystkim za przygotowanie i za wasz przyjazd. Dziękuję.
Zosieńko, jesteś bardzo zmęczona, zaczekaj, jesteś bardzo zmęczona, ale przynajmniej odetchnij sobie, powiedz jedno słowo. Jedno słowo powiedz przynajmniej.
Na przykład co? Dziękuję wszystkim obecnym, którzy tak bieg przyjechali i biegli razem ze mną.
Zosieńko, kochana, na to czekałem, na to czekałem. Wszyscy przyjechali dzisiaj dla ciebie. Serdecznie dzięki. Wielka, wielka sprawa. Biegaj nam jeszcze raz. Biegaj nam 100 lat i dwa dni jeszcze. 100 lat i dwie zimy. No nie wiem. Wszystkiego najlepszego. A więc pierwsze miejsce. Paweł Walecki. Paweł Walecki jest. Drugie miejsce Sergiej Fiskowicz. Zawodnicy z Ukrainy reprezentujący barwy KBL Rudnik. I na trzecim miejscu Rafał Czarnecki. Bardzo proszę. Krótko wspomnę, króciutko wspomniemy tutaj, jak Zosia, mając 14 lat, biegała przełaje, pojechała do Ostrzeszowa, tam słynne krosy ostrzeszowskie, prawda, przełaje były, nie? I przejeżdżają trenerzy, laski ubrane, mogę tak mówić, prawda, buciki, getry, wszystko w tych czasach mimo to, nie? A pani Zosia przyjechała, skromna, butów nie miała, pojechała z nauczycielami na bosaczka. I tam wszyscy trenerzy, no mój wygra, mój wygra, tam wygra, nie? Zaczęły się przełaje. I okazuje się, przełaje się kończą, 100 metrów przed metą, skromna 14-latka na bosaka, w takich majteczkach, koszulce, taki no nie było, no nie było w tych czasach, 65 rok. Wygrywa wszystkich i wtedy kto to jest, co to jest? Zosia Turosz.
Agnieszka Młynek. No, właśnie Turosz nie była, tylko właśnie Zofia Młynek, jako jeszcze panienka po 14 latach. Ale było wspaniale, ja sobie tego nie zapomnę. I każdego, właśnie wszystkich was zapraszam, tych młodszych przeważnie, żeby zaczęli pompy tego bakcyla sportowego i zaczęli się ruszać, biegać, a przeważnie idą spać, niech sobie troszeczkę poćwiczą przed łóżkiem. Parę skłonów, rano wstaje, parę skłonów, rączki do góry, nóżki w nożyce. I tak się zaczyna. Sport dla wszystkich, od maluchów do starości, tak jak ja, już chyba trzeba się żegnać, ale jeszcze mi serce pika, żeby jeszcze troszeczkę wytrzymać. Następny bieg i będzie chyba koniec. Młodzież zacznie, prawda? Tak stoi przede mną i widzimy, proszę.
I dalej, to jest nie koniec, to tylko jest początek pani Zosi Turosz. Zaczyna biegać, sława, zaczyna biegać, biega w Sarzynie, zaczyna karierę. Resovia Rzeszów później, zaczyna karierę, biega. W tym czasie Szewińska dopiero przechodzi, jako pierwsza zaczyna przedłużać dystanse, biega 400. W tym czasie dziewczyny nie biegały, biegały 100, 200, sprinty i tyle. Biegają 400. Zosia próbuje, olimpiada jest w Meksyku. Zosia próbuje, biega 800, 1500. Jeden z lepszych wyników w Polsce.
Poniżej 5 minut, 4,44, półtora biega. W czym biega? Kolce nie było. Piękne wyniki, ale gdzie są ci, co poszukują te talenty? No niestety nie było. Zosia była? Aż łezka idzie. Zosia była z Leżajska. Kto się nie umiał zająć? Nie było nikogo. Stagnacja, ileś tam lat i tak dalej. Później dzieci, rodzina, wyjazdy. Zaczynamy biegać. Lata 70., 80. Organizujemy tutaj biegi. Tutaj wspólnie biegamy. Zaczynamy dalej biegać. Biega maratony, biega dychę. Jako pierwsza polska zawodniczka w Europie i w Polsce zaczyna biegać na 10 kilometrów, na 50 kilometrów. Biegi 24-godzinne. Setka. 50 chody. Do dzisiaj rekord Polski niepobity. 50 kilometrów chodzi. Biega jako dorosła już dojrzała kobieta, mama, babcia. Biega w AZS-ie w Katowicach. AZS Katowice reprezentuje barwy. I biega jako zawodniczka, 40-letnia zawodniczka, biega na Mistrzostwa Świata. Biega w chodzie. Taka to jest kariera. Później zaczyna Stany Zjednoczone. Wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy do Stanów Zjednoczonych, spotykamy się tam. Biega Zosia, biegamy wspólnie, koledzy są, Zenek Dziadura, inni tutaj jeszcze co biegaliśmy z nią. Biegamy maraton Boston, maraton Los Angeles, maraton nowojorski. Zaczyna tam, wygrywa co tylko może, oczywiście w kategoriach, nie? Bo ten wiek, który miał być, jej wzwyż do góry, kariera miała rosnąć, nie? Nie było komu ją odkryć, nie? Ani pomóc jej. Zaczyna karierę swoją solową sama już jako weteranka. Wszystkie kategorie wiekowe w maratonach w Bostonie, w Nowym Jorku, w Los Angeles. Rzadko kiedy się zdarzało, żeby nie była na podium. Rzadko. Zawsze jest podium. No i do dzisiaj jako weteranka jest cały czas na podium. Wiele przeżyć wspólnych, wiele takich ciekawostek. No i tutaj Zosia opowie troszeczkę o Bostonie, nie? Czy o Nowym Jorku, jak to tam? No powiedz przynajmniej coś, jakieś ciekawe rzeczy.
No trudno to wypowiedzieć, nie wiem, czy ktoś to w ogóle zrozumie. Dlatego, że to było ciężkie czasy. Raz wyjazd do Stanów, nie znając języka. Najważniejszy język. Ale sobie poradziłam. Po 2 miesiącach maraton bostoński zgłosiłam. Zgłoszenie nie zostało przyjęte, dlatego że nie miałam wyniku. Musi być wynik, limit wyniku maratonów. Pokazać przed organizatorowi, że możesz wystartować w tym maratonie. Musi być pokazane zaświadczenie. Wysłałam do Polski, do Polskiego Związku o potwierdzenie, że jakim wynikiem w Polsce biegałam. Niestety nie przysłali mi. To ja za 3 tygodnie przed maratonem bostońskim w jednej miejscowości w Stanach był maraton. Musiałam pobiec, żeby zrobić ten limit i dostać się do tego maratonu bostońskiego. Udało się. Zrobiłam minimum.
Na maraton Boston zgłoszenie poszło. Gdy otrzymałam to już zgłoszenie, zostałam przyjęta maraton. Ale była katorga tak, że ja nie wiedziałam, jak zajechać, gdzie dojechać. Pierwsze wyjazdy, to sobie możecie wyobrazić, za granicę. Rok był 87. Początki, 20 kwiecień, pamiętam jak dzisiaj. Wyjechałam po podbój właśnie do Ameryki. I w ten czas przeszłam właśnie no, niesamowity taki kryzys. Nie wiedziałam, jak się zachować tam. Zgłoszenie poszło, numeru nie mogłam utrzymać. Z jednej strony, z drugiej strony chodzę, wreszcie ktoś się zajął, Amerykanin. Troszeczkę z nim pogadałam, ja, na migi oczywiście. Zaprowadził mnie do biura. Poszedł z nim do biura.
Tak dawniej rozmawialiśmy na migi.
Po odbiór już numeru startowego, odebrałam numer startowy 10, no to ja zadowolona, że mam numer, to mogę stanąć już na starcie. Za pół godziny wszyscy schodzą się, idą szlakami takimi dużymi, bo to ponad 25-7 tysięcy. To jest no, niesamowite opowiadanie jest tak, nie będę wszystkiego mówić. I ja stoję tak gdzieś po środku, sędzia, który tam wszystkich pokazuje właśnie, bo każdy, wszyscy się pchają na siłę, a tam nie ma tak, każdy według swojego numeru stawa na starcie. Ja gdzieś dziesiątką, wyobraźcie sobie, dostałam się do pierwszego rzędu. I to sędzia właśnie mnie za rękę wziął, tu ma pani stać, a nie na końcu, ma pani numer 10. No ja sobie tego nie zapomnę. Jaka byłam właśnie w tym czasie. Ja ten maraton Boston przebiegłam początki bardzo długo. Szły. No ja nie mogę tego sobie w tej chwili wyobrazić. I jeszcze końcówka już maratonu, jak ja już widzę 100 metrów, widzę zegar jeszcze. No ja już na oczy nie widzę, tak jeszcze trochę, jeszcze trochę, ale wyobraźcie sobie, skończyłam ten maraton bostoński, skończyłam, ale jak nie sądziłam. Pół metra za linią mety ja po prostu padłam nieprzytomna, znieśli mnie. Tak zakończyłam maraton bostoński. Ale niestety wynik został przyznany, uznany i w ten czas w czołówce znalazłam się na 5. miejscu w czołówce. W kategorii swojej po 45 latach pierwsza. I jeszcze zdradzę pierwsze moje właśnie, otrzymałam nagrodę $500. Wiecie co, jaka byłam szczęśliwa, pierwszy raz w życiu i pierwsze moje pieniądze, które właśnie sobie kupiłam, sprzęt, buty na następne biegania. Resztę dużo będę, kiedy indziej się spotkamy w innym gronie, a nie w tej chwili. I wszystkim dziękuję dzisiaj za obecność i kibicowanie mi tego, co ja dzisiaj też Ukończyłam.
Jeszcze nie wszystko. Jedzie do Los Angeles. Proszę Państwa, ona tego nie powie. Jedzie do Los Angeles na maraton. Do Los Angeles jedzie. Ląduje gdzie indziej. Pół tysiąca kilometrów dalej. No dziewczyna z Leżajska prosta. No ludzie, kto ją weźmie pod rękę? Dzwonię do brata, brat ją wybrał. Startuje w Los Angeles maratonie. I tak po kolei. Cały czas przeciwności losu. Ale do dzisiaj daje sobie radę. Dzisiaj jest z nami. Biegamy sylwestrowy bieg w Nowym Jorku. Biegamy, nie? Punkty żywnościowe są, trzeba się napić. A tam jest szampanik. Pijemy zdrowie, biegniemy dalej. Także wiele, wiele rzeczy Zosia mogłaby opowiedzieć. Wiele, wiele rzeczy.
Chciałam wszystkim podziękować uczestnikom, osobom kibicującym, będącym na trasie, podającym wodę, pomagającym za udział, pomoc przy pierwszym leżajskim biegu Zośki Turosz. Dzięki wszystkim i do zobaczenia za rok, mam nadzieję.